Wakacje, które rozpoczęły się dwudziestego piątego czerwca, czyli przed ponad dwoma miesiącami, dziś przeszły już do historii. Uczniowie wypoczęci i z nowym zapałem do nauki powrócili do szkół.
Nie, ja się nie stresuję, ponieważ lubię szkołę, lubię też się uczyć, ale y, czy przychodzę tutaj z chęcią y, do przyjaciół, do przyjaciół i do nauczycieli.
Emocje i stres towarzyszyły szczególnie tym, którzy rozpoczynali naukę w zupełnie nowych dla siebie szkołach.
Mam dużą tremę. To, to jest na pewno.
Uroczyste apele z okazji rozpoczęcia roku szkolnego odbyły się w miejskich i powiatowych placówkach oświatowych na terenie naszego miasta. W wielu z nich pojawili się również przedstawiciele władz państwowych i lokalnych. Tak było między innymi w Zespole Szkół Publicznych numer jeden, gdzie w inauguracji wziął udział poseł Zdzisław Czucha, burmistrz Marcin Modrzejewski oraz przedstawiciele Rady Miasta. Wszyscy życzyli uczniom powodzenia i zadowolenia z wyników w nauce. Inauguracja roku szkolnego w placówkach prowadzonych przez samorząd powiatu miała miejsce w Powiatowym Zespole Szkół numer jeden, czyli w popularnym Ekonomiku. Tam z uczniami spotkał się starosta kościerski Grzegorz Zabrocki.
Jak zawsze inwestujemy w doposażanie bazy. W tym roku też prowadziliśmy szereg bieżących remontów, ale jednym z namacalnych takich efektów naszej pracy jest właśnie realizacja projektu współfinansowanego z Europejskiego, z Regionalnego Programu Operacyjnego, a mianowicie utworzenie dwóch nowych, przepraszam, trzech nowych pracowni do praktycznej nauki zawodu. Tej, którą dzisiaj żeśmy otwierali w Powiatowym Zespole Szkół numer jeden w Kościerzynie, ale również w Powiatowym Zespole Szkół numer dwa pracowni mechatronicznej i w Powiatowym Zespole Szkół numer trzy.
Teraz przed uczniami dziesięć miesięcy wytężonej nauki. Kolejny dłuższy wypoczynek od szkoły czeka ich w święta Bożego Narodzenia.